Siema, to ja, Ernest, dzisiaj porozmawiamy o pływaniu, o noszeniu okularów i wylozników JP, no ci co ci co są za JP, jako. Zacznijmy od tego, czekajcie, a fuck, że zdjął te okulary, drugie. Miałem sobie grosiki. Trzecie, mówimy o okularach słonecznych, tak, o, zakładamy. Tak. No i gdy nosimy okulary, nie możemy ich przyciskać, bo będą was bolały tutaj, o. To trzeba je leciutko nałożyć. A jak potem, to znaczy, że są za małe. Drugie. Najważniejsze wszystkich dzisiaj. JP, ci to są za JP, ja. JP, no to. Ja nie jestem wyloznikiem, no ten, co jest za JP, tylko jestem za Janem Pawłem II. Jarosławem Paliaszem, Paliaszem. <laughs> Wymyślone imię, ja pierdolę. Oba! Cio! Pokażę wam sztuczkę, widzicie mnie? Chyba nie. <laughs> Dobra. Ostatnie to są okulary do pływania. Pomagają bardzo w pływaniu. Stosować ich jest bardzo dobrze. I bardzo, bardzo dobrze je zakładać. No to, no to, no to, no to, no to. Oh fuck you, bitch, suck, suck. Dobra. Dzisiaj to były te trzy tematy, bo obiecywane są dwa odcinki na dzień. To jest nasz Subiektywnie numer. Tu, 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 tu. Nie żartuję. Dzięki, że oglądaliście mój filmik. Zapraszam na następny. Elo! Taki żart oczywiście. Ja nie wiedziałem, że to wy jesteście tu. Zauważyłem was z daleka. Jaki anioł, powiedz, piekarz. <laughs> Nie żartuję. Dzięki, że oglądaliście mój filmik i zapraszam was na następny. Nie mam. Bieda. <laughs> Dobra. Żeby dłużej nie przerąbać, zapraszam was na następny odcinek z kanału Subiektywnie. Tu już kończymy naprawdę. I zapraszam was na film Hobbit w Krainie Czarów. What? Nie ma żadnego Hobbita w Krainie Czarów. Jest, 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 siema! Nie.